Na początku był to ogromny stres dla mojej rodziny, ponieważ odwiedzają nie tylko moją najbliższą rodzinę, moją żonę, ale na przykład również odwiedzają dom mojej siostry. Tak naprawdę ma to charakter pogadanek policji z moją rodziną na dokładnie niesprecyzowane tematy. Być może chodzi o to, żeby wywrzeć na mnie presję jako aktywiście. Że policja wie, gdzie mieszka moja dalsza rodzina, gdzie oni przebywają i że chodzą z nimi rozmawiać. Tylko ja nie rozumiem za bardzo po co i w jakim celu. Mam dużo mniejsze zaufanie do ludzi, do ludzi nowych, których spotykam, do ludzi nowych, których poznaję, dlatego że nie wiem, kim oni tak naprawdę są. Nie wiem, czy być może nie jest to policja, wywiadowcy policyjni, którzy po prostu chcą uzyskać ode mnie jakiś rodzaj informacji. Dowiedzieć się o innych osobach, o organizacjach. Jeżeli działam proekologicznie, to dlatego, że natura sama nie może się obronić. Ktoś musi jej pomóc. Aktywizm to jest coś, bez czego nie mógłbym żyć. Aktywizm to jestem ja. Nikt ci nie powie, kiedy będą cię podglądać. Sprzeciw się nad użyciem policji wejdź na poczuch jak się